Na przejściu granicznym La Linia strażnicy odkryli 4 kartony papierosów ukryte w bagażniku samochodu.
Ahora me acompaña, nos vamos para arriba aduana
Zapraszam na cło. Spiszemy raport.
y hacemos el acta, ¿vale? Pues será parado en el control y si llevaba algo que declarar, he manifestado que no.
Zapytałem go, czy ma coś do oclenia. Zaprzeczył.
Y se le han encontrado dos cartones debajo de la rueda de repuesto y otros dos debajo del sillón del conductor.
Pod kołem zapasowym miał 2 kartony papierosów i 2 kolejne pod fotelem kierowcy.
¿Cuántas personas van? Van dos personas.
Ile osób? 2.
Llevan cuatro en total.
4 kartony? Dozwolony jest przewóz jednego na osobę, ale ukrywanie ich traktuje się jak przemyt.
Hay que solicitarle la documentación, las llaves, que lo aparquen ahí, saquen sus cosas.
Niech dadzą dokumenty, zaparkują i wyjmą swoje rzeczy.
Se le va a hacer una diligencia por presunta infracción administrativa de contrabando y el coche se va a quedar aquí.
Przygotujemy raport z wykroczenia, a samochód zostanie tutaj.
El problema que hay aquí es que al haber un acto de contrabando, el vehículo se queda aquí.
Ponieważ uznaliśmy to za przemyt, auto tu zostanie.
Ese es el problema que tú tienes ahora mismo.
Masz problem. Jak mam jechać dalej?
Hay que llamar a alguien, hacer las gestiones.
Musisz robić, co każemy. Niech mi pan tego nie robi.
Es lo que me lo aparca ahí y me da la llave y la documentación, por favor.
Zaparkuj, daj mi kluczyk i dokumenty. Oniemiały pasażer utknął na granicy. Jak mam wrócić?
Apárcalo y ahora ya se habla con aduana.
Zaparkuj i porozmawiaj z celnikami.
Apárcalo ahí. Esto te la juega por una tontería.
Postaw go tam.
Ciérralo.
Wszystko przez głupotę. Powiedziano mi, że mogę przewieźć 2 kartony, jeden otwarty. Chyba pytałeś nie tego, co trzeba.
Creo que tienes que preguntarle a quien le tienes que preguntar.
Sprawdźmy samochód.
Apárcalo ahora, ¿cómo vamos a mirar el coche bien?
Lotnisko El Prat, Barcelona. Celnik właśnie wywęszył coś nielegalnego w walizce pasażera. To liście koki, popularne w kraju pochodzenia pasażerów.
Y esto es hoja de coca. Esto es muy común del país de procedencia de los pasajeros. Es una costumbre que ellos tienen, que ellos llaman bolear, que es masticar la hoja de coca.
Zwyczajowo je żują, ale mogą też robić z nich napar.
Ellos lo usan tanto como té o como para masticar. Y con las hojas de coca se podría llegar a producir lo que es la cocaína.
Z liści koki można wyprodukować kokainę.
Con esta pequeña cantidad no, pero como es un psicotrópico, pues hay que retirarlo y conllevar una posible sanción.
Nie z tak niewielkiej ilości, ale ponieważ to psychotrop, musimy je skonfiskować i wystawić mandat.
Tiene un olor muy característico y se sabe por el olor de lo que se trata.
Po zapachu od razu wiadomo, co to. Do produkcji grama kokainy zużywa się pół kilograma liści koki.
Te comento, esto se considera, en España está considerado como droga, ¿vale?
W Hiszpanii uważa się to za narkotyk. Zależnie od ilości jest to przestępstwo lub wykroczenie.
Dependiendo de la cantidad, se puede llegar a ser un delito o puede ser una infracción administrativa.
Ponad 2 kilogramy to już przestępstwo.
Tengo que pesarlo con la agencia tributaria, ahora vamos a llegar a su pesaje, te voy a decir qué cantidad es y redactaremos la correspondiente denuncia, ¿vale?
Muszę to zważyć w obecności agentów podatkowych. Powiem wam, ile tego jest i spiszemy raport.
Entonces necesito tu documentación y los billetes de vuelo.
Dokumenty i bilety. Dostanę to z powrotem?
No, esto no.
Nie.
Port w Algeciras, Andaluzja. Podczas inspekcji pies tropiciel ostrzegł opiekuna, że w aucie mogą znajdować się narkotyki. Możliwe, że przewozi je któryś z tych Marokańczyków. Ciągnie.
Si llevas una accidente de huevos, la sacas y la tiramos.
Jeśli schowałeś w gaciach jointa, wyrzucimy go.
¿De acuerdo? La sácala.
Wyjmij go. Ile masz?
¿Llevar mucho?
No, llevo un trozo para fumar.
Odrobinę do palenia.
De todas formas, te vamos a mirar ahora más, ¿vale?
I tak cię teraz sprawdzimy.
¿De acuerdo? Hachís.
Haszysz?
Sí. Bien, buen perrillo, buen perrillo.
Dobry piesek. Psy tropiciele są szkolone już w młodym wieku i przechodzą na emeryturę, mając 8 lat, kiedy ich węch zaczyna słabnąć.
Vale, vamos a seguir mirando un poco de hachís.
Przyjrzyjmy się tej odrobinie.
Ven, ¿tú has fumado?
Paliłeś?
¿Qué? ¿Has fumado?
Tak czy nie?
No, fuma los colegas que fuman.
Nie, koledzy palą.
Vale. Sí, él está más que marcado, pero tú también te marca.
Wskazał jego, ale też ciebie.
Nada, eso no se fuma nada.
Nic nie mam.
¿Dónde, Rock?
Gdzie rok?
Vale, ¿llevarás alguna semilla más ahí?
Masz przy sobie jakiegoś jointa?
¿No? ¿Seguro?
Seguro.
Nie.
Vale, no. No llevas nada más, seguro.
Na pewno?
En el coche tampoco.
W aucie też nie?
Ábrelo tú, por favor. Si hay dinero, que estés tú presente en todo momento.
Otwórz. Sprawdźmy, czy są pieniądze.
¿Esto qué es?
Co to?
Un bote para guardar fuego.
To na skręty.
¿Llevas más aquí?
Masz ich więcej?
No.
Nie. Nic nie umknie uwadze funkcjonariusza.
¿Dónde vais?
Dokąd jedziecie? Do Algeciras.
Vale, me vas a acompañar, ¿vale?
Chodź ze mną.
Vamos a entrar un momento. Lo voy a mirar dentro.
Zerknę w środku, czy nie ma czegoś więcej.
A ver por si lleva algo más.
W aucie?
El coche ahora mismo pasamos el perro.
Zaraz puścimy psa.
Acompáñame.
Chodź ze mną.
¿Va contigo?
Sprawdzę z psem.
Vale, y miro yo con el perro. Vamos adentro, mi perro.
Do środka, piesku, szukaj. W Madrycie podczas inspekcji walizki wykryto nasiona, owoce morza i saszetki z alkoholem. Funkcjonariusz sprawdza, czy krem do skóry zawiera narkotyki.
Tendría que ser azul, así que no lleva nada, estaría bien, ¿de acuerdo?
Jeśli zrobi się niebieskie, to nic w tym nie ma.
Pues nada, caballero, ahora los compañeros de la agencia tributaria ya le dicen la cantidad que tendría que abonar respecto al alcohol que lleva, ¿vale?
Proszę udać się do agencji celnej, tam się pan dowie, ile musi pan zapłacić za alkohol. Z naszej strony to wszystko.
Y por nuestra parte estaría todo.
Ten rachunek trzeba uregulować przed przekroczeniem granicy.
Lo liquida y se lo lleva.
Proszę zapłacić i to wziąć.
¿Aproximadamente cuánto le valió allí?
Ile to kosztowało mniej więcej?
50 euros. ¿Cuánto tenía aproximadamente que liquidar?
50 euro. Ile ma zapłacić? Ile wyszło?
¿Cuánto le ha salido?
Jakieś 5 litrów.
Vale, y más o menos
Czyli 25 euro. Zapłacisz kartą? Muszę.
es aconsejable que todo lo que compre, ¿vale?
Radzę brać paragony na wszystko, co się kupuje, żeby nie trzeba było szacować wartości.
Si puede, traiga la factura. ¿Por qué? Porque de cara a ellos hacer la estimación de lo que vale del importe, pues no es lo mismo que pueda valer más o menos cantidad.
Mogą oszacować więcej, a podatek powinien być zależny od tego, ile pan zapłacił.
Usted paga según los impuestos De lo que haya pagado allí.
Bez wątpienia pasażer więcej nie popełni tego samego błędu.
Puede continuar, pero recuérdelo, ¿vale?
Może pan iść. W razie wątpliwości jest strona AENA.
Si tiene alguna duda, en la página de AENA, ahí le viene todo lo que puede introducir y lo que no.
Tam jest napisane, ile czego można wwieźć.
Si lo tiene que comprobar en alguna ocasión, lo puede verificar.
Można to sprawdzić. Będę się starał.
Es aconsejable porque es una pena tener que tirarlo, pero es la salud de todos.
Szkoda to wyrzucać, ale tak będzie lepiej dla zdrowia wszystkich. Pasażer uregulował należność i może iść. Dziękuję. W La Linea dwoje podróżnych przyłapano na przemycie papierosów. Funkcjonariusze przeprowadzają dokładną inspekcję samochodu. Potrzebuję auta. Nie jesteśmy stąd. Ona jest z Katalonii.
Hay que pensarlo antes.
Trzeba było myśleć. Nie mam jak się stąd wydostać. Rozładował mi się telefon, a ona ma 10%.
Ya tú hablas con la aduana a ver cuándo lo puedes recoger, pero el coche se va a quedar aquí.
Na cle ci powiedzą, kiedy będziesz mógł odebrać auto. W biurze celnym młody człowiek dowiaduje się, co dalej.
Hecho una diligencia como presunta infracción administrativa de contrabando.
Zgłosiliśmy to jako próbę przemytu.
Quien tiene, digamos, la última palabra pues va a ser la aduana de Algeciras, que es la competente para tramitar este tipo de infracciones.
Takimi wykroczeniami zajmuje się agencja celna w Algeciras. Oni zdecydują, a pojazd zostanie tutaj.
El vehículo se queda aquí, saca usted, imagino que ya lo es.
Na jak długo?
El vehículo va a depender un poco de la aduana de Algeciras.
To zależy od agencji celnej.
Ahora mis compañeros le van a facilitar un número de teléfono al que puede usted llamar a partir de mañana, sobre media mañana, que
Koledzy podadzą panu numer telefonu, pod który może pan jutro rano zadzwonić. Jutro muszę stąd wyjechać.
sí, bueno, por sus circunstancias se lo van a devolver mañana, pues igual mañana lo puede recoger, pero eso tiene que decidirlo ellos, ¿de acuerdo?
Możliwe, że będzie mógł go pan odebrać, ale to zależy od nich. Samochód może tu pozostać do 3 tygodni.
Me tiene que firmar aquí si lo desea los tres ejemplares, eso no le perjudica, sencillamente le hemos explicado lo que ocurre y que usted lo ha entendido.
Proszę tu podpisać na 3 kopiach. To potwierdzenie, że rozumie pan, co panu wytłumaczyliśmy.
Es la intención realmente, ¿no?
Chodzi o zamiar.
Cuando una persona al pasar por la aduana no declara los productos, sino que más bien los oculta, pues estamos ante una presunta infracción administrativa de contrabando.
Kiedy ktoś ukrywa produkty przed celnikami, możemy uznać to za próbę przemytu. Gdyby zgłosił towary, mógłby je po prostu zostawić, ale ponieważ je ukrył, musimy powiadomić odpowiednie organy.
Cuando hubiera declarado y hubiese ya agotado la franquicia, pues tendría la opción de abandonar, etcétera, pero al haberlo ocultado, pues tiene ese inconveniente de que hay que ponerlo en conocimiento del órgano competente.